Cześć.
Hej.
Co ty tu robisz?
Sami pisałeś, że będziesz u Joli pod uczelnią. Słuchaj, Zuza, przyjechałem, musimy pogadać.
No to ja was zostawiam. Pa, pa.
Najpierw ja.
Zuza, posłuchaj, ale
Dzwoniła mama w sprawie bukietów. Wybrała jeden na nasz stół i dwa mniejsze na stoły rodziców. A i pytała, czy chcemy girlandy na ołtarzu.
Ale Zuza, właśnie chodzi o to, że ja...
Zobacz, ładne, nie? A i wiesz, że ty jutro o 9:00 przymierzasz garnitur. A i buty! Arek, ty nie masz jeszcze butów.
Zuza, przestań mi pieprzyć o jakichś butach. Ja nie chcę tego ślubu.
Nie, nie mogę tego słuchać. Muszę się zająć swoją sukienką. Moja mama się dzisiaj popłakała, jak jej wysłałam zdjęcia welonu, czujesz?
Nie, nie czuję. Zuza, czy ty nie rozumiesz, ja do ciebie mówię? Ślubu nie będzie.
Arek, co ty gadasz?
Posłuchaj mnie. To jest koniec.
Jaki koniec? Arek, mamy zaplanowany ślub, kochamy się. Nie wierzę w to, że nagle coś ci się odwidziało, rozumiesz? Nie przyjmuję tego do wiadomości.
Zuza, ja się zakochałem.
Przestań gadać głupoty. Musimy zapłacić za kwiaty. Arek, jedź po te kwiaty.
Nie będziemy jechać żadne kwiaty, rozumiesz, że ślubu nie będzie.
Jak? Przestań gadać głupoty!
Co? Przestań mówić.
Hamuj!
Jezu, Arek, Zuza!
Zuza.
Arek, Arek, Zuza, nic wam nie jest? Hej,
Zuza.
Coś zrobiłam w ramię.
słuchajcie, nic wam...
Chyba złamałam nogę.
Odejdźcie stąd, niech się nikt nie zbliża! Ja już dzwonię. Nie ruszajcie się, proszę was, dzwonię po pogotowie.
Ała!
Zuza, w porządku? Zuza.
Złamałam nogę.
Nie ruszajcie się, ja już dzwonię po pogotowie. Proszę odejść, proszę stąd odejść, proszę odejść. Czy nic panu nie jest?
Głowa mnie boli, ręka.
Dobrze, ja już dzwonię po pomoc. Odejdź, idioto!
Przepraszam cię, Zuza.
Przepraszam bardzo, był wypadek pod Uniwersytetem Ekonomicznym, zderzenie dwóch samochodów.
Zuza! Proszę cię. W porządku?
Nie rób zdjęć.
Zuza.
Dziewczyna nie może ruszać ręką i nogą, chłopak z rozwaloną głową i drugi kierowca.
Zuza! Zuza!
Tak, proszę przyjechać bardzo szybko. Dziękuję. Pomoc już jedzie. Arek, Arek, uspokój się.
Zuza!
Chodź tu.
Moja wina!
Arek, Arek, uspokój się, już pomoc.
Zuza, odezwij się!
Arek, pomoc już jedzie, słyszysz?